W dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić mapę Tajemnicza Kopalnia autorstwa X Buraczka, opowiadająca o pewnym młodym górniku z klaustrofobią. A tak w ogóle, cześć, z tej strony Piotrek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z map. Prosiłbym oczywiście o zostawienie łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu i bez zbędnego pieprzenia zaczynamy. Dobra widzowie, a więc jesteśmy gdzie jesteśmy. Jeśli jesteś gotowy, to idź do kopalni. Dobra. Ledwo wszedłem, a już się boję. Aha. Ty, krew tutaj jest. Zwłoki. Węgiel. Ty no, to wygląda klaustrofobicznie. Ty, to nas do czegoś prowadzi? A nie. Czyli idźmy tutaj. Ty no w ogóle fajna animacja czołgania się. Od 1.14 chyba. Dobra. Tu kolejny tunel. Boże, jak tutaj ciemno. Chyba już po wszystkim. Ty znowu! Ty no nie! Chyba już po wszystkim. I tutaj jest woda. Dobra, co my tu mamy? Uff. Dziękujemy za grę. Mapa przez X Buraczka. To koniec? Czy autor sobie robi jaja? Ty. A co gdyby tutaj coś jest? No nie mów, że to koniec mapy. To tyle? Ty no nie wierzę, widzowie. Ja myślałem, że to będzie jakaś długa, przygodowa mapa. A tu takie coś. Dobra, więc postawmy. I w ogóle teraz, widzowie, będę się z wami żegnał. Nie zapomnijcie oczywiście o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu. Cześć!